Witam z Los Angeles. Jest to pierwszy dzień po tym, jak burmistrz miasta Los Angeles Eric Garcetti wprowadził zaostrzenia. Po tym, jak w stanie Kalifornia już w zeszłym tygodniu były wprowadzony stan wyjątkowy, a prezydent Trump prowadził stan wyjątkowy dla całej Ameryki w piątek. Wiąże się to także z zaostrzeniem wszelkich sytuacji, przejawów życia społecznego, jak oczywiście zamknięte szkoły. O tym już mówiłam w mojej relacji dla telewizji, to trochę bardziej tak na poziomie prywatnym. Przede wszystkim dotyczy to osób starszych i dzieci w wieku szkolnym, które są najbardziej narażone na zarażenia. Jak się okazuje, te osoby w wieku po 65 roku życia są proszone o niewychodzenie z domu, o to, aby nie musiały przebywać na zewnątrz, ponieważ potwierdzone jest to, wiadomo, w całym świecie, że zakażenie może nie mieć objawów aż do 2 tygodni. Także właściwie nie wiemy, kto jest chory. W Los Angeles zaostrzenia te pojawiły się po tym, gdy w czasie weekendu, no nie chcę powiedzieć, które grupy, ale te, które lubią się bardzo bawić. Nie powiem, bo zaraz mi ktoś posądzi o rasizm, czy tutaj dyskryminację pewnych grup społecznych, które no, bardzo często posługują się swoimi własnymi zasadami i prawami, jeśli chodzi o życie, ale w tym momencie tego typu grupy, które zdecydowały się być w barach, bawić się cały weekend, zamiast jakby jednoczyć się no, z resztą społeczeństwa, ich zachowanie spowodowało to, że burmistrz zdecydował się zamknąć wszystkie kluby i restauracje. Wcześniej to było na zasadzie utrzymywania tego dystansu 1 metra pomiędzy osobami, ale z racji tego, że ludzie się nie dostosowywali do tego, no to zaostrzenia są dość ostre. Jeśli chodzi o towary w sklepach, o zakupy, to niestety nadal brakuje towarów. Jest godzina 15, ja obecnie jestem na parkingu jednego z najbardziej popularnych marketów, sklepów spożywczych, Trader Joe's, żeby nie robić im reklamy. I niestety nie ma tu większości produktów, tak jak świeże mięso, świeże warzywa są całkowicie wykupione, a jest to dopiero środek dnia. Kolejki nadal ustawiają się rano, gdy otwierają się sklepy. Jest to godzina 8 w tym momencie, ponieważ to także zostało zmienione na poziomie stanu oraz miasta, że sklepy czynne są od godziny 8 rano do 20 i niestety nadal brak produktów pomimo zapewnień na poziomie federalnym od prezydenta Trumpa i zapewnień na poziomie metropolii Los Angeles od Erica Garcetti, który wczoraj w konferencji prasowej i dzisiaj w konferencji prasowej, którą odbył W jednej z największych hurtowni tutaj w Los Angeles wraz z szefami, prezydentami głównych sieci sklepów spożywczych, zapewniając, że te produkty są, ale nadal ludzie wykupują za dużo. W przypadku mnie i na przykład moich znajomych nikt nie wykupuje towaru na tydzień czy na miesiąc, więc ja nie wiem, kto to robi, ale nie my. <laughs> Że tak powiem, ja nie przyczyniam się do tego. Jeszcze dla tych, no nie wiem, z którymi jestem bliżej, to wiedzą, że <laughs> bardzo ciekawe, 3 tygodnie temu miałam bardzo złą sytuację z moim prawym kolanem i nie chodzę, nie wychodzę właściwie od 4 tygodni. Także ja <laughs> byłam poddana kwarantannie, gdy kwarantanny jeszcze nie było. W tym momencie siedzę w samochodzie, bo nawet nie mogę wyjść na zakupy. Mogę już jechać kawałeczek, ale do czego zmierzam? Idźcie, idźcie moim śladem i stosujcie się do kwarantanny. Proszę, stosujcie się do tego, co mówią nam władze. To jest bardzo ważne. Pozdrowienia z Los Angeles. Pa, pa, pa. Trzymajcie się.